Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was w środę 22 marca. Akurat jesteśmy po zasiewach, wszystko rozszczepiliśmy, także mamy chwilę wolnego. Znaleźliśmy fajny motocykl do kupienia. Można powiedzieć, że okazja, a czy będzie okazja, to się okaże na miejscu. Lecimy w okolice Wrocławia, także będzie to nocna wycieczka. Mamy, jak widzicie, godzinę 18:15, przed nami 4 godziny jazdy. Sprzedający zadeklarował się, że poczeka na nas. No niestety inny termin nam nie pasuje ze względu na pracę, także no nie przedłużamy. Wsiadamy i lecimy. Także busik zatankowany do pełna. Jest z nami Kamil, także mamy zmiennika, bo prawdopodobnie będziemy po północy wracać, także no nie zastanawiamy się.
Siemanko. No na pewno po północy, nie? Nie ma innej opcji.
No niestety, także zobaczycie, co kupiliśmy, jak to będzie się prezentować. Przed nami daleka droga niezbyt ciekawymi drogami, także mam nadzieję, że nie będzie jakiejś tam zwierzyny. No i co, lecimy, lecimy, a zobaczycie resztę w późniejszym czasie. Trzymaj.
Ciastka są, można jechać.
Troszkę takich nocnych tripów mi brakowało, ale kurde, trochę człowiek zmęczony jest, nie?
Siedzenia z busa mamy wyciągnięte.
A będziemy...
Zobaczymy w ogóle, czy wejdzie, nie? Mamy nadzieję, że go wrzucimy, żadnego najazdu, nic nie braliśmy.
A tego Morsa wrzuciłeś?
Morsy mam, no, wrzuciłem.
To bez deski, tak? Podniesiemy go chyba, co 200 kg waży, nie?
O, tyle go chyba wrzucimy, nie? Najpierw się wrzuci przednie koło, a potem się wrzuci, wiesz, tylne, nie?
No i witamy w domu. Czwartek, 23 marca, godzina 9 rano. Wróciliśmy o 3:30 do domu. Transakcja przebiegła pomyślnie. Kupiliśmy nowy nabytek. Za chwilę go wam pokażę. No, misja była niezbyt łatwa, no bo człowiek jechał zmęczony, tak, ale o dziwo mi się nie chciało spać. Kamil w sumie zasypiał, ale ja pociągnąłem w sumie całą trasę. Kamilowi tam dałem na przebudzenie tam do przejechania 100 km, to pojechał. No i co, na miejsce zajechaliśmy około godziny 23, po godzinnych oględzinach zdecydowaliśmy się na zakup, także około północy zaczęliśmy pakować sprzęt na pakę, no i mogę wam go teraz pokazać, jak to wygląda. Także sprzęt trochę uszkodzony, pełno jakichś narzędzi, za chwilę będziemy to wszystko wyciągać. Uszkodzona między innymi chłodnica wody i tu ten plasticzek, także dzisiaj może to jeszcze zamówimy. No i tak to się prezentuje.
Co? Jest sprzęcik, nie?
No, młody mówi, że będzie się woził, że dziewczyny będą latać za nim. Zobaczcie, fajny wydech z taką karbonową nakładką. No tak to wygląda, także nie było lekko ogarnąć to wszystko, ale się udało i no i śmieszna sytuacja, jeszcze nigdy tak późno transakcji nie dokonywaliśmy, nie Kamil?
No.
Dobrze, przedstawię wam kilka ciekawostek na temat tego motocykla. Wiem, że jest kilku motocyklistów na naszym kanale. Może kogoś zainspirujemy też do pasji motocyklowej, do motocykli. No i pokrótce wam przedstawię ten motocykl. Jest to Kawasaki z900, następca Z800. Silnik o pojemności 950 cm3. Charakteryzuje się mocą 125 koni mechanicznych, czyli w sumie podobnie jak Honda CB1000R. Także te motocykle można jakby de facto do siebie troszkę porównać, bo tak samo CB1000R ma pojemność 1000, tu jest 950, także podobne pojemności, prawie ta sama moc, także jest to Jest to fajny konkurent dla starszego modelu CB1000R. Zobaczymy, czy równie będzie to fajny egzemplarz w użytkowaniu jak Hondzinka. I nawet powiem Wam szczerze, że podobnie wagowo one wyglądają do siebie, bo Honda waży około 210 kg, chyba 208 nawet, chyba mniej waży od Kawasaki, bo Kawasaki ma według katalogu zalana płynami 210 kg. Jak widzicie, jest to dość fajne i moim zdaniem piękne malowanie. Metallic Moondust Grey z takim hebanem, nazywa się to u Kawasaki Ebony, czyli tak zwany heban w przełożeniu na język polski. I powiem Wam, że teraz to wygląda nawet dość ładnie. Ogólnie mamy jakby swoje pierwsze Kawasaki w naszej stajni. Nigdy wcześniej Kawasaki nie mieliśmy. Honda mieliśmy kilka, Suzuki mieliśmy kilka, ale Kawasaki jest pierwsze. W końcu się przełamaliśmy. I co, skrzynia sześciobiegowa, no takie informacje, takie podstawowe parametry, no to chyba Wam nie będę przedstawiał, jak one się tutaj kształtują. Tutaj Wam powiem za chwilę jeszcze więcej o uszkodzeniach. Oprócz tego, no to też możecie zobaczyć, że motocykl jest jakby doposażony w różne akcesoria, jak na przykład kompletny wydech z firmy SC Projekt. Macie takie customowe też lustereczka, klamki łamane, wszystko renomowanej firmy Puing, Paing, nie wiem jak to się dokładnie czyta. Ty, Kamil, wiesz?
Nie wiem, no jak. Pójk chyba normalnie.
Kierunki LEDowe, nie wiem czy są dynamiczne, nie wiem, są.
A nie wiem, chyba nie. Ale ładnie palą, nie?
Ciężko powiedzieć, czy są dynamiczne, ale ładnie i wyraziście się świecą.
Malutkie, a ładnie palą, LEDowe na pewno.
Jak widzicie, jest akcesoryjne mocowanie tablicy rejestracyjnej. Tu macie takie trzymanie. Jak ktoś jeździ w zakrętach, no to wie, do czego to służy. No i co, troszkę tutaj możemy powiedzieć o uszkodzeniach. Także, nie wiem, chcesz coś dodać, Kamil? O uszkodzeniach mów w takim razie, po kolei.
No co? Set z tej strony, to znaczy nie set, podnóżek, nie? Uszkodzony podnóżek z tej strony.
Tak, motocykl miał po prostu uderzenie delikatnie w busa, w bok busa i przewrócił się po prostu na drugą stronę, nie na kierowcę, dlatego tutaj Kamil będzie kontynuował uszkodzenia.
No to mamy tutaj uszkodzoną chłodnicę. Uszkodzony ten plastik, tą owieweczkę.
Uszkodzony tu ten plastik w środku. Co tu jeszcze z takich widocznych rzeczy? No, pęknięty błotnik. Tutaj przerysowaną lampę. Na szczęście lampa jest cała.
A tu nie ma tego wcale z tej strony.
No nie ma. No, tu brakuje jeszcze tego plastiku, nie? I tej owiewki też.
No ale tam jest pęknięte, to też nie ma przecież.
No, przetarta kapa. I co, z takich wizualnych to chyba tyle, nie? No, tutaj jeszcze przerysowany ten obciążnik, no, przerysowana klamka. No, taki do dopieszczenia, nie?
Że licznik jest cały, nie?
No.
No i tak to wygląda, nie?
Idzie ten.
Wyświetlacz biegów, nie?
Faktycznie sprzedał z pełnym zbiornikiem paliwa, nie?
No, zobaczymy, co tu jest ciekawego.
Chyba ten killer był niepotrzebny, nie?
Robi robotę, co?
Ja
A na moto jedziesz tym czy czym?
Co?
Tym jedziesz?
No jak wszystko mi przyjdzie, to jadę tym, no.
Chłodnica daj, nie? Chłodnica najważniejsza.
Odnośnie tego motocykla to byłoby wszystko. Tutaj macie właśnie CB, o której wspominaliśmy. Będzie wystawiona na sprzedaż, także jakby ktoś był zainteresowany, to no możecie do nas napisać, się z nami skontaktować, możemy coś tam ponegocjować. Okolice 20 tysięcy złotych za CB 1000R, także ktoś jest zainteresowany, to zapraszamy do kontaktu. Także to wszystko w dzisiejszym filmie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pozdrawiam.